Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Przyszedł czas na I S A dwójeczkę. Dużo, dużo sprzecznych informacji krąży ogólnie na forach o tym czołgu, dlatego bardzo mnie ciekawiło, jak on wygląda w praktyce. Zagrałem nim już parę bitewek i sprawuje się całkiem fajnie, ale nie jest to oczywiście czołg pozbawiony wad. Może najpierw zacznijmy od, od zalet. Główną i najważniejszą jego zaletą jest działo. Mamy tutaj naprawdę armatę, która pozwoli nam rozwalić absolutnie wszystko. Nie ma czołgu, którego nie zdejmiemy z tego działa, jeśli chodzi o czołgi niemieckie. Wszystkie Tygrysy dwójki, Ferdynandy, Jack Pantery, zwykłe Pantery, obojętnie. Po prostu nie mają Niemcy czołgu, który by się oparł tej armacie. Bardzo dobre pociski tutaj są, dwudziestopięciokilowe, takie naprawdę konkretne, e, konkretne. O, zobaczmy, bo coś tutaj jest. Jakiś dwóch jegomości. Konkretne piguły tutaj latają. No właśnie, zobaczcie. Jak ten pocisk już wpadnie, to zazwyczaj w środku już nikt nie zostanie. E, oczywiście nie jest to działo bez wad. Tutaj ten pocisk leci osiemset metrów na sekundę, e, przez co na dalsze odległości trzeba już się nauczyć strzelać, bo nie jest tak łatwo. E, kolejna sprawa, ma bardzo długi czas przeładunku, no, przez co na przykład przeciwnik może oddać w nas dwa strzały często gęsto. O, tu ktoś jest, ładnie stoi. Pod brzuch? Nie. Ale nie przeszło, straszne, straszne to było. Trzeba było jednak pod brzuch próbować. Za duży kąt był się pocisk pewnie ześliznął. A jeszcze, tak jak mówię, tylko kilka bitew grałem na tym czołgu, nie mam wyczucia, ale podejrzewam, że jak trochę pogram, to będę brał większość przeciwników na strzał. No bo jeśli chodzi na przykład tutaj o pancerz, to nie jest to żadna rewelacja. Tutaj Niemcy przebijają i wieżę, i dół. Aż ktoś go rozwalił. I wieżę, i dół. O, kurczę, tego też ktoś rozwalił. Przez co, jeśli nie będziemy skontowani, to zazwyczaj wyłapiemy pociski i też często, gęsto możemy zginąć na strzał.
Oczywiście no, wszystkie wady ciężkich czołgów również tutaj są. Obkręcanie wieżą nie jest jakieś mega szybkie. Czołg jest dosyć powolny, a jak, jak już się rozpędzi, to, to, to już całkiem w porządku jedzie. Ale zanim, zanim się rozpędzi, na przykład jak, co, coś, coś tutaj jest. I jeszcze obniżenie działa też pozostawia wiele do życzenia. Nie możemy tutaj za nisko go obniżyć, przez co często, gęsto nie możemy oddać strzału. Trzeba o tym pamiętać, wypracowując sobie pozycję. Dobrze mieć ten czołg pochylony właśnie z jakiejś górki, lekko o tak o zjechać, ale nam tu kurczę zasłania wszystko. No, pojedźmy dalej, tam są trzy czołgi. Tutaj ciekawi mnie jeszcze ta następna amunicja, ona nie powinna być jakaś rewelacyjna, tam prawie nie ma różnicy między nimi. Podejrzewam, że ta pierwsza będzie przeze mnie bardziej używana niż ta druga. A no nie ma, nie ma się tutaj co czepiać, jest bardzo duża penetracja pancerza, bardzo duże pociski. No i robi się naprawdę niezłą rzezienkę. O, jest niszczyciel. No, nie miał kąta, to od razu zszedł. O kurczę. Trzeba się cofnąć, bo wyjechaliśmy na za wiele wrogich czołgów. Dobra, naprawmy się. Tutaj jeśli chodzi o, o rzucanie, to jest, o ile pamiętam, chyba sześć zero, więc może nas rzucić na, na tygrysy dwójki, ale również na tygrysy jedynki, a pierwsze pantery, pantery A. No zobaczcie, tutaj rzucane są na przykład u nas są T trzydzieści cztery osiem pięć. Jak widzieliście, no przeciwnik ma P Z czwórki. Tak więc taki sprzęt, który nie jest jakiś mega, mega pancerny. Oczywiście naj, najgorzej będzie nam przebić e, tygrysy, ale również nie jest to jakiś mega problem dla tego działa. No zresztą no to jest chyba sto dwadzieścia dwa, czy jakoś tak, czy sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć, już nie pamiętam, e, milimetrów. No to docelowo w każdym razie współczesne czołgi mają takie działa, już nie ma potrzeby e, brania większego.
No nie wierzę, już go ktoś ściągnął przede mną? Nie, nie trafiłem. Nie trafiłem, to spadamy szybciutko. Jak widzicie, można tu podbijać. Najlepiej być lekko skątowanym, wtedy, wtedy można sporo odbić. Czasem się, mi się wydaje, że lepiej się ustawić bokiem, <laughs> kurczę, niż przodem. Bo tutaj w przód więcej wchodzi niż w bok. Bo to tam często wyłapią jakieś gąski czy coś, a dużo osób nie wie, gdzie strzelać, nie wali po zbiornikach i przez to żyjemy. Dobra, spróbujmy tutaj. Zaraz nam się naładuje te działko, wyjechać na te czołgi. No i widzicie, czas przeładunku jest, jest, jest dużym tutaj problemem. Musicie się ukrywać tym czołgiem po oddaniu strzału, no bo jesteście wyłączeni z walki na dosyć długo. Dobra, gościu pojechał, to w razie czego pewnie przyjmie strzał. A tutaj ktoś jest pewnie gdzieś... A, zobaczmy, o, tego rozwalili. E, gdzieś tu, tutaj jest dużo takich e, wgłębień w terenie, gdzie się schowają czołgi. O, tutaj kogoś mamy. Tą panterkę. No, tylko tak jak mówię, obniżenie działa tutaj to jest problem. Okej. Okay. Oho, jeszcze żyje. No, trzeba było na spokojnie. Ten strzał był taki oddany z rozpędu, ale, ale go rozwaliło ostatecznie. No i zobaczcie, jakbyśmy, jakbyśmy szybciej przeładowywali, no tutaj ładowniczego w ogóle w rosyjskich czołgach, bo dosyć dużo ich ma wolny przeładunek. Idziecie ostro ładowniczego, żeby jak najszybciej przeładowywać. To może wam dać nawet jak go na maksa zrobicie dwie sekundy z hakiem, a może i więcej przy rosyjskich czołgach, czyli całkiem sporo. Chyba jest po pierwszej grze. A oczywiście no tutaj I S dwójeczka daje naprawdę bardzo, bardzo duże wsparcie dla rosyjskich czołgów. Jest to groźny przeciwnik. No jeśli on odda często pierwszy strzał, to wygrywa. Tak to wygląda. Zagram jeszcze jedną bitwę, bo dosyć szybko poszło. Zaraz, zaraz zobaczymy tylko wyniczki i, i lecimy na następną bitewkę.
A, są nowe pociski. Są nowe pociski, dobra. Ok, to lecimy dalej. Nowa mapka. Tym razem rzuciło mnie trochę wyżej. Znowu sobie troszkę pograłem. Fajnie mi się gra tym czołgiem, naprawdę się fajnie gra, mimo jego wad właśnie tych, że są taki, no jak, jak to ciężki czołg, mułowaty, jest tylko jeden, to działo długo ładuje, to jednak ten taki grzmot, jaki daje ta armata i wygar, no robi, robi swoje. Tam coś mamy w dole. Zobaczymy. Dobrze, tutaj jest, o, dobry teren. O, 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 jest tygrys. Elegancko, zobaczcie. Prawie wszystkich mu rozwaliliśmy. Jedziemy na niego, on już nie będzie strzelał po takim walnięciu, więc sobie spokojnie przeładujemy i dokończymy go. No tutaj oczywiście tygrys również nas może tak samo potraktować. Tutaj jest właśnie to, co mówię. Kto pierwszy strzeli, często, gęsto w tych czołgach, ten wygrywa. Dobra. Tutaj ładnie stoi, bok wieżyczki i tyle. Wszyscy martwi w środku. No, I S jeden nie miał większych szans z Tygrysem dwa. Natomiast I S dwa, no, ma szansę i to spore. To jest już naprawdę bardzo, ale to bardzo konkretny czołg, który daje dużo, dużo satysfakcji z gry i przyjemności. Bo tak jak mówię, nie jest to na pewno czołg O P, bo ja jak gram sobie Tygrysem dwójką i go widzę, no to wiem, że jak oddam pierwszy strzał, oho, dobra, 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 koleś się pewnie cofnie. No właśnie. E, no to również często niszczę, niszczę te czołgi. Nie mają one, mówię, jakiegoś takiego mega pancerza, to na pewno nie. Potrafią zejść na strzał bardzo, bardzo łatwo. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie przymierzyć. Bo tutaj nie ma zbyt dużej liczby załogantów, to jest, no to jest też wada tego czołgu. No oczywiście wada jak dla gry, prawda, no bo wystarczy zniszczyć ich mniejszą ilość i, i czołg już jest unieszkodliwiony. Coś tam jest. Jest czołg. Nie weszło? Kurczę, jak on się tutaj tak szybko przemieścił w prawo? Jakieś dziwa. O, Ping. Ping zrobił swoje.
Czy ktoś tam jest jeszcze na górze? Chyba nie. Dobra, to walimy w niego. No właśnie. To jest naprawdę potężna, potężna armatka. Już mi się z niej strzela coraz lepiej. Podejrzewam, że jeszcze parę bitew i dojdę do takiej wprawy, żeby wszystko niszczyć na strzał. No i kto tutaj się <clears throat> przykleił? Kurczę, gościu jest na górze. Nie, już go rozwalili. No stary, jedź sobie spokojnie, nie denerwuj się. On już nie żyje, patrz na mapę. E, trzeba patrzeć na mapę, kurczę, bo te czołgi tak znikają i, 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 i znikają szybko, w sensie, że odchodzą rozwalone, a potem wraki stoją i wyglądają, jeśli się nie spalą, tak jakby były e, po prostu działającymi maszynami, a tam już jest w środku pustka. Cała załoga już na urlopie. Dobra, na koniec bitwy. E, tym czołgiem będziecie ciężko, e, często wygrywać, bardzo często. <clears throat> Coś mi już głos siada dzisiaj od gadania. E, tak więc, no tak jak mówię, czym, czym wyżej Rosjanie grają, tym łatwiej mają. Mają po prostu coraz lepsze czołgi w stosunku do przeciwnika. No, a że nie rzuca ich na, na Amerykanów, to, to nie mają za bardzo w Niemcach e, przeciwników. Ale pewnie niedługo będą wychodzić jakieś kolejne patche, łatki, które będą to balansować. Tak samo było już z niektórymi samolotami. Myślę, że z czołgami będzie tak samo, dlatego póki można, to się, to, to się niech Rosjanie cieszą i, i tutaj bacą, a za jakiś czas może to się skończyć, zostanie to przykrócone. Albo po prostu na przykład, no, no bo przykrócone tak czy siak, albo wrzucą niektóre rosyjskie czołgi na wyższe losowania, albo po prostu poprawią, nie wiem, pancerz na przykład niemiecki, albo pogorszą działa. No, sposobów jest na pewno dużo i jakiś, jakiś zostanie tutaj e, zrobiony. Dobra, jakoś szybka ta bitka. Zagram jeszcze jedną, zazwyczaj gram dwie, ale co tam. Zagramy trzy, bo jakoś szybko leci. A, tak, więc dobra, następna bitka. Okej, jedziemy. Wziąłem specjalnie znowu inną mapkę, chociaż nie, ona była chyba za pierwszym razem też, tak więc e, no trudno. Tutaj powinno nas rzucić troszkę wyżej. Bo tak chcę wam pokazać już, jak, jak się niszczy te takie bardziej konkretne czołgi niemieckie. No ale jakoś, jakoś rzucam je zazwyczaj tak na te tygrysy H najwyżej. Nie rzucam je, kurczę, na, E, na fertki. Chciałem pokazać, jak się fertki rozwala. Jak mnie raz rzuciło, to, to no szybko zginąłem. To chyba tylko jeden czołg zniszczyłem i do widzenia. No tutaj, tak jak mówię, ten czołg też łatwo zniszczyć. Nie jest to jakaś wielka sztuka, dlatego trzeba nim grać ostrożnie. I na niektórych mapach na Kursku no ma on ciężko, bo z celowaniem jest u niego na takie, wiecie, odległości typu kilometr, półtora, dwa, no to trzeba już mieć naprawdę wielkie doświadczenie, żeby trafić. A Niemcy mają znacznie, znacznie celniejsze działa, przez co na tej mapie mają troszkę łatwiej, ale i tak nie zawsze na niej wygrywają. Często, często im się to nie udaje. A, dobra. Ktoś tutaj jest po lewej stronie, może będzie go można zobaczyć. Czy się pojawi ktoś po prawej? Oho, dwóch po prawej, ktoś mnie namierzył. Dobra, dobra. Spróbujemy zajść tych z prawej od boczku. O proszę, jest jeden czołg i za nim drugi czołg. A, ten już płonie, a się zgasił. Zobaczmy tego drugiego. Drugi już <laughs> jest w ogóle wyeliminowany, to tego rozwalimy. Tutaj taki tygrys jeden na boku, to naprawdę tymi pociskami już, oho, ktoś już nas widzi, to cofamy, cofamy. Tymi pociskami już naprawdę jest Pantera. E, nauczyłem się, kurczę, coś mi tutaj lekko ścięło. E, tu ktoś jest. Nauczyłem się już nimi naprawdę na strzał, prawie, prawie zawsze mi wychodzi na strzał rozwalanie. Tak więc, tak jak podejrzewałem, można tym czołgiem, o proszę, drugi czołg na strzał. E, fenomenalna amunicja, fenomenalne działo, bardzo groźny przeciwnik. E, trzeba strzelać do niego najlepiej pierwszemu. Tak jest bezpieczniej. Lepiej nie czekać, aż on strzeli, bo efekt będzie opłakany.
I szybko go się maksuje. Szybko go się maksuje, bo tak jak mówiłem, na tych już losowaniach Rosjanie często są z Amerykanami i bardzo, bardzo często wygrywają. A coś tu będzie wyjeżdżać. Podjadę trochę pod górkę, tak jak mówię, te działko się e, słabo, słabo w dół idzie. Dlatego lepiej mieć czołg pupcie u góry. Jedzie gościu. Idealnie. Proszę bardzo, trzeci strzał, trzeci gość zniszczony na jedno walnięcie. Można, można, naprawdę, tym działem można działać cuda. I y, amunicja właśnie. Ja używam tylko tej pierwszej podstawowej. E, to nie wiem, na niej się nauczyłem rozwalać, nawet mi się nie chce zmieniać na tą drugą. Mam kilka pocisków na te grubsze takie e, czołgi z lepszym pancerzem, bo on niby ma tam ten drugi pocisk e, ciutkę więcej penetracji, ale nie ma potrzeby po prostu. Najzwyklej w świecie nie ma potrzeby jej używać. Skoro ta pierwsza jest tak skuteczna, to ja osobiście nie widzę żadnego, żadnego absolutnie sensu. No, jak, jak pogracie, sami zobaczycie, że super się po prostu strzela z tej pierwszej amunicji. Jeszcze zjeżdżam, a tu się ktoś pojawi po prawej. Tutaj nasi tak szybko ich rozwalają, że nie ma do kogo strzelać. A zaraz się, no właśnie, pogrze. Okej, moi drodzy, dzięki za oglądanie. Jak widzicie, bardzo fajny czołg, ma swoje wady, ale te działo to absolutny hit i <laughs> no, polecam z niego strzelanie. Świetna zabawa. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej.